No widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z prowincji Europy. I od razu mówię, że jak tutaj będą y, cztery łapki w górę, to nagram kolejny odcinek z prowincji Europy, bo no progi łapkowe to czasami muszą powrócić. Jakby to powiedzieć. Nie kupiłem jeszcze płatnej wersji, bo nie, bo właśnie zapomniałem. Naprawdę? Dobra, nieważne, dobra. A tutaj mamy to. Naprawdę nie wiem, gdzie jest ta jedna prowincja Turcji, ale pewnie gdzieś jest. Tutaj mamy wojnę Polska i Szwajcaria, które ostatnio właśnie to zaczęły. Gdzie może mieć Turcja tą tą? Nie wiem, nie wiem. Gdzieś nie wypatrzyłem tej prowincji Turcji i Turcja ma jedną prowincję. Hmm, naprawdę, no. <gasps> Patrzcie tutaj! Oj, Turcji już nie ma. Tam była ta jedna prowincja Turcji, ona była w ogóle tutaj poza, poza kadrem, patrzcie. Poza kadrem była ta prowincja jedna Turcji, więc no, śmiesznie. Chyba nie, to się, dobra. Trzecia wojna światowa, tutaj mamy coś takiego. Tu się wszyscy piorą w ogóle. Jak pamiętacie, tu się wszyscy pierzeli tak. Bum, po prostu się niszczyli. Węgier też już nie ma. A wiecie, co ja zrobię? W tamtym odcinku sobie skończyliśmy, chyba na tym świecie, tak? Tu, chyba na tym świecie. Chyba na tym świecie sobie w tamtym odcinku skończyliśmy, bo teraz to już nie pamiętam. Dobra. Następna tura. I się dzieje, niech katastrofa. Gdzie jest, gdzie jest Dania? Halo, gdzie jest Dania? Tutaj Danii nie ma. Tu jest Białoruś, Rosja, Kazachstan, Finlandia, Ukraina, Polska, Śląsk, Wielki Śląsk. No, to sobie na tym Wielkim Śląsku skończyliśmy. Wielki Śląsk. Słowacja, która ma dziewięć prowincji. Śląsk, Serbia tu jest. Tu jest Serbia, tu jest. Co jest grane? Niemcy są też. Wielki Luksemburg wjechał we wszystkich. Watykan to jest. Watykan też we wszystkich tutaj powjeżdżał, widać. Myśmy musieli tą wyspą podzielić. Libia. Co tu robi Libia? Halo? Co tu robi Libia? Oni mają chyba wojnę, ty.
Nie, nie mają wojny z San Marino. Nie wiem, co się dzieje. Luksemburg ma totalnie ze wszystkimi wojnę, czajcie? Ma tutaj wojnę chyba z Belgią i Holandią, mi się zdaje. Bo Luksemburg coraz bardziej y, większy jest. Polska jest... Z nikim nie ma wojny, widać, chyba z Pomorzem. Litwa też, co tu robi Belgia, nie mam pojęcia. To jest Finlandia, to nie jest Estonia. I tu jest Estonia, bo ja tu nie zmieniłem koloru i teraz się mieszają, mieszają, mieszają. Mieszają się po prostu te kolory. Rosja to w ogóle zaraz wszędzie dotrze. Cypr w ogóle się zdesantował tutaj. Gruzja tak samo. Armenia wjechała wszystkich. Co to jest? Kuwejt. Wiem, że Kuwejt jest zawsze duży, ogromny. Irak, Izrael. Izrael w ogóle został wygonięty ze swoich terenów. Tu mam co? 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 What? Dobra, nieważne. Jordania ma cztery prowincje. Jordania. Co pan z panią Jordanią się stało, to ja nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Libię. Wiem co. Maroko się wtarł. No Maroko to może wyrosnąć na pana Europy, bo patrzcie, Maroko to ze wszystkim zaraz się będzie klepać. Z Maroko to zaraz na pana Europy wyrośnie. Dobra, to robimy coś takiego. O, i w następnym odcinku z Prowincji Świata postaram się zrobić tak, że zrobię normalny cały świat i będę z wami nagrywał taką serię, która będzie się nazywać Prowincja Świata Przyszłość i ona będzie kozacka. Bo jeśli ktoś lubi Prowincję Świata, to ona będzie kozacka, ponieważ yy, yy, będziemy tam, yy, będzie normalna mapa i granice będą się zmieniać. Ja będę po prostu mówił, że na przykład Niemcy Polsce wypowiadają wojnę, albo Czesi, nie wiem, Łotwie czy coś. Nieważne, dobra. Zobaczymy, jak tam Polska, bo Polska mnie interesuje. Nie, Polska, Polska, błagam, błagam naprawdę. Polsko, obroń się, Radom. Polska ma w ogóle ze Śląskiem wojnę. Polska już Lublin odzyskała. Polska się powiększa, moi drodzy. Polska, Polska zaraz przestanie, e, kurczę panie, istnieć. Znaczy, znaczy stanie na kolana. Jeszcze Zamość tutaj został. Razem ze Słowacją to Polska zaraz Śląsk zniszczy, bo jeszcze Mołdawia, bo Śląsk do niej dotarł, więc Mołdawia się jeszcze na Śląsku może wkurzyć. To jest Bukareszt, stolica Rumunii. <laughs> Kosowo też robi rozdymę na Bałtana. Kto by się spodziewał, że takie małe Kosowo po prostu zacznie wszystkich atakować. Bośnia również. Serbia to w ogóle stolicę straciła przez Bośnię. Bośnia z Chorwacją mają wojnę. Bardzo ciekawe.
Austria też na... Ja się boję Austrii. Wiecie, dlaczego się boję Austrii? Jeśli Austria jak zniszczy San Marino i Czechów, to Austria będzie najpotężniejsza tutaj na tym. I Austria może mieć y, bardzo ładne granice i z Luksemburgiem. Luksemburg tak znikąd wyrósł i po prostu już ma większość mapy. Kazachstan też jest. Kazachstan do Europy dojdzie i pokona Rosję. To, to już będzie po prostu koniec Europy. Koniec Europy. Puk, puk. Co się dzieje? Dobra. O, Polska, Polska się, ale Zamość odzyskany. Serbia wchodzi w Śląsk, Słowacja przez chwilę. No i tego się obawiałem, że Austria we wszystkich po prostu weszła. Weszła w Słowację i Słowacja już zaraz przegra, bo ma pięć prowincji. San Marino też coś robi. Mona- Monako i San Marino się tam biją po prostu. To się Portugalia i Algeria. Wy też? Dobra, nie wiedziałem. Grecja, nie wiem, co robi w Tunezji. Katalonia wjechała w Francję. Szkocja we Francji. Wyspy Owcze sobie Brytanię już całą normalnie. Wielka Brytania naprawdę. Holandia, Irlandia, Grenlandia, Wielka Brytania. No Szkocja ewidentnie na, tylko zaczyna Wyspy Brytyjskie. A tu na górze Szwecja. Nikt jeszcze tej wyspy nie skolonizował. O, i dwie tury, dwie tury, dwie tury. Bo muszą być dwie tury. Nie, nie, nie. Muszą być dwie tury. Co się w ogóle z Turcją dzieje? Cypr ją masakruje. Cypr już jakoś przez Turcję prze... Ten jakoś tu przepłynął, wiecie, pyk, pyk i do Cypru. Krymu dotarł. Ukraina zaraz zostanie zniszczona. Rosja w nią wyjechała właśnie. Białoruś też, bo Litwa i Rosja masakrują. Pol Polska, Polska mm, już na swoje tereny powoli się odbija. Katowice teraz yy, Śląsk padnie, choć ma jeszcze teren mnóstwo w Mołdawii. Ukraina to już w ogóle się coraz mniejsza robi, mi się zdaje. Litwa atakuje Prusy. Finlandia się nagle wbiła. W, w, tutaj wszędzie się Finlandia wbiła w Pomorze. Bo tu wcześniej Pomorze było, co nie? I tu się Finlandia wbiła. Co to? Co ta Finlandia? Co? Dlaczego na Alandzie są... Ja wam powiem, jak to się stało. Irlandczycy, oni płynęli tutaj, tutaj tak, przepłynęli, przepłynęli, tutaj sobie założyli jeszcze kolonię. Przepłynęli przez całą Danię niemiecką.
I dotarli do Irlandu. I tam sobie kolejną kolonię. I Francja też nie wiem, jak w środku Finlandii się znalazła. Cze- Czesi właśnie padają od Austrii, tego się spodziewałem. To już mówiłem. Słowacja mogłaby się z Węgrami zamienić, bo Słowacja to nie Węgry. Dobra, następna tura. Luksemburg jest teraz w ogóle większy. No właśnie, bo Luksemburg jest... Luksemburg ma wojnę z Czechami i Luksemburg może coraz więcej się rozrastać. Państwo kościelne to się staje nowymi Włochami, ja wam mówię. Rumunia, Rumunia. Watykan! I co tu robi? I co tu robią Włochy? Co to ma być? Myślałem, że to jest Litwa. I że ona dotarła po prostu stąd. Dobra. Te wyspy w ogóle nie są jeszcze skolonizowane. Ale Aland to już tak. Bo kto skolonizował Aland? No oczywiście, że Irlandia, no bo kto inny? Szczecin, Holandia, no brawo, brawo, brawo. O, ładna, ładna Polska to jest. Bardzo ładny kształt Polski to jest, wiecie. Bardzo ładny kształt Polski to jest po prostu. Tylko Białoruś oddaje nam Suwałki i Białystok. Bo inaczej pójdziesz tam wszędzie, gdzie, gdzie nie powinna Białoruś iść. To tam pójdziesz, dobra. Tylko Polska, coś tu patrzcie. Polska dostała plus trzy prowincje, mi się zdaje. Tak, Polska dostała plus trzy prowincje. No to Polska. No Polska to jest czasami... Austria już została wypędzona z terenów Słowacji. Austria się coraz mniejsza robi tym razem. Mm, Śląsk wjeżdża w Czechy. To jest chyba zemsta za, za to, że w średniowieczu Czesi, Śląsk był wasalem Czech. To chyba jest zemsta. Finlandia dalej nie wie, co tu robić ma. Bo Finlandia taka potężna, ale nie wie, co ma robić. Kazachstan jakby jedzie, to będzie... Co tu? Co? Co? Dobra. Niger, Mauretania, Maroko. Mówcie, że to Finlandia. Islandia. Jak wyście tu przypłynęli? Holandia, naprawdę. No, wie, wiem jak to. Tak przypłynęli, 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 sobie tu założyli kolonię. O i przyszło coś. I będą się tylko filmy pojawiać jeden dziennie tym razem. Tym razem tylko jeden dziennie będą się filmy pojawiać, ponieważ... Yy, no ja już jestem zmęczony, jak się mapa zmieniła. Kurwa, Albania. Ludzie mi się kolory myją. Mylą. Jestem daltonista normalnie. Polska odzyskuje powoli wszystkie swoje tereny. Już Węgry odzyskała.
Halo, Płocku, mój Płocku. Warszawa jest polska, Brest jest polski, Suwałki są polskie. No mówię, bo Polska się wkurzyła, że nie ma Białegostoka i Suwałków i wypowiedziała wojnę od razu Białorusi, dobra. Czechów już zaraz nie będzie, mają sześć prowincji. Raz, dwa, trzy, cztery. Gdzieś mają, jakieś kolonie pewnie mają. Mauretania? Co? I pewnie gdzieś jakieś kolonie mają ci Czesi. Zaraz obadamy, co jest na Cyprze, bo tam dararam, Albania. Ja wam pokażę, oni tak se przepłynęli, tutaj, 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 jeszcze przed Cyprem tu dotarli. No, bardzo, bardzo, bardzo fajna. Bardzo fajne. A w tym odcinku to już by było na tyle. A jeszcze Szwajcaria się wzięła tutaj do roboty. Liechtensteinu już nie ma. Yy, w tym odcinku to by było na, na tyle. O, Szwecja zniknęła w pięć sekund. Normalnie miała całą Skandynawię, a Szwecja też w pięć sekund zniknęła. Dobra. Mam nadzieję, że w tym odcinku wam się podobało. Zostawiać łapki, pisać komentarze, bo dziwnie nie ma moich widzów w ogóle. Wszyscy powyparowywali po prostu. Ja muszę sam te łapki zostawiać, bo, bo normalnie moim tajnym sposobem, bo po prostu wszyscy widzowie wyparowali jakby, nie wiem, o co chodzi. Wracać na kanał, please. I do widzenia. Pa, pa.